Witek, dzisiaj mamy dziesięciolecie Karty Brukselskiej w Łodzi. Dokładnie 7 stycznia 2011 roku pani prezydent Hanna Zdanowska podpisała kartę brukselską i kilkadziesiąt dni później powołała na stanowisko oficera rowerowego, a właściwie pełnomocnika prezydent do spraw rowerowych, do wdrażania polityki rowerowej właśnie ciebie. W związku z tym chciałem się ciebie spytać, jak oceniasz te 10 lat? Czy jesteś zadowolony, czy uważasz, że Łódź wykorzystała swoją szansę, czy może, no, jak uważasz? To znaczy, jakie masz poczucie po tych 10 latach?
No, ja jestem niestety zawiedziony. Uważam, że my jako łodzianie nie wykorzystaliśmy tej szansy. Też zawiedliśmy my jako, powiedzmy, ludzie zaangażowani, którym zależało, ponieważ może za słabo udało nam się przekonać polityków, włodarzy, że po prostu im się będzie opłacać rozwijanie transportu rowerowego w Łodzi. No i tak naprawdę w pewnym momencie zapomniano o karcie brukselskiej no i w efekcie mamy to, co mamy w tym roku, czy właściwie w ubiegłym roku i w tym roku, czyli fakt w ogóle przemilczania tego, że prezydent podpisała się pod takim dokumentem 10 lat temu. Ja się temu nie dziwię, ponieważ nie ma się czym chwalić, a akurat polityka wizerunkowa urzędu jest taka, żeby o rzeczach trudnych, rzeczach niespełnionych nie mówić, a na pewno już nie kojarzyć z nimi prezydentki naszej Hanny Zdanowskiej, czy w ogóle kogokolwiek z obozu władzy, więc no, smutno to wygląda.
A słuchaj, powiedz mi, czy to, że rozmawiamy, jak ty siedzisz w samochodzie, to jest jakiś taki twój protest? To, czy to, <laughs> nie wiem, jakiś taki symbol, że po Łodzi łatwiej się jeździ samochodem niż rowerem? Dlaczego?
A to akurat dzisiaj wynika z tego, że dzisiaj akurat musimy odwieźć teścia do szpitala na zabieg. No i w związku z tym, żeby moja małżonka nie robiła tego używając taksówki, no to w związku z tym, że też dysponujemy samochodem, musieliśmy wybrać się samochodem.
Mhm. A powiedz mi tak, 10 lat minęło. Czy jesteś w stanie na przestrzeni tych 10 lat wskazać jakieś miejsca pozytywne? To znaczy, czy w ciągu tych 10 lat zrobiło się coś w Łodzi, zadziało takiego, co uznałbyś za sukces?
Na pewno pozytywne jest to, że działała dosyć dobrze machina inwestycyjna, to znaczy były przeznaczone środki, można dyskutować nad tym, czy one były duże, na budowę dróg rowerowych, czyli drogi rowerowe powstawały nie tylko przy okazji innych inwestycji, ale jako osobne inwestycje. I tu trzeba oddać sprawiedliwość rządzącym obecnie Łodzią, że z tego się wywiązywali, ale też to wynika z tego, że właściwie politykę transportową w tym mieście, jakąkolwiek politykę, zredukowano do polityki inwestycyjnej i po prostu najważne jest to, żeby były przetargi, żeby były zamówienia, żeby inwestycje były realizowane, natomiast to nie stanowi jakiegoś elementu polityki, gdzie też jeszcze różne inne środki są podejmowane, nie tylko właśnie inwestycyjne, żeby no, kształtować tak naprawdę transport, system transportowy w mieście ze wszystkimi różnymi rodzajami transportu, z odpowiednią uprzywilejowaniem czy nadawaniem priorytetów poszczególnym rodzajom. Nie jest w żaden sposób egzekwowana, sprawdzana realizacja i polityki transportowej, która tak naprawdę powinna być odwołana przez Radę Miejską. W związku z tym nie jest sprawdzane to, na ile są standardy dotyczące infrastruktury rowerowej przestrzegane i wprowadzane. No i też sama karta brukselska nie jest tutaj sprawdzane, na ile ona faktycznie była wdrożona. Także no tutaj trudno mówić o jakiejś takiej polityce, którą by realizowano. Bardziej właśnie to wszystko się sprowadza do działań inwestycyjnych, do wykorzystywania środków i tak naprawdę do jakichś działań, które uda się potem sprzedać też, jeżeli chodzi o marketing, o wizerunek urzędu, ale nie ma tutaj takich działań właśnie całościowych.
To mówisz z tego, co mówisz, to jest trochę pesymistyczny obraz, ale czy uważasz, że którykolwiek z zapisów karty brukselskiej w Łodzi został spełniony albo chociaż próbowano go spełnić?
Nie zauważam czegoś takiego, ponieważ tam były zapisy mówiące o zwiększeniu udziału ruchu rowerowego, no to tak naprawdę nie wiemy, jaki jest udział tego ruchu rowerowego, nie wiemy, na ile udało się go w porównaniu chociażby z 2013 rokiem, kiedy przeprowadzono ostatnie badania kompleksowe, na ile udało go się zwiększyć. Nie wiemy też, nie są prowadzone analizy na przykład jeżeli chodzi o zmniejszenie ryzyka wypadków z udziałem rowerzystów, ponieważ tam była mowa o 50%. Nie wiadomo tak naprawdę, ponieważ żadne analizy nie są też prowadzone.
Nie ma jakiejś wspólnej strategii, jeżeli chodzi o obsługę transportową z uczelniami, więc tutaj czy z korporacjami, to raczej same właśnie korporacje, czy firmy, czy zarządcy nieruchomości podejmują jakieś działania, żeby po prostu powstawały parkingi przy biurowcach. Natomiast to wszystko nie jest koordynowane z miastem, więc no, trudno tutaj mówić o tym, żeby jakikolwiek z tych aspektów poruszonych w karcie brukselskiej rozwijano.
Okej. A z tego, co mówisz, no, byłeś pierwszym oficerem rowerowym, czy tym pełnomocnikiem rowerowym. Później różnie te koleje w urzędzie się potoczyły. Czy uważasz, że brak takiej osoby w urzędzie to jest błąd, czy uważasz, że powinno się wrócić do tej formuły?
Oczywiście, że jest to błąd, ponieważ tak naprawdę nie ma komu pilnować i koordynować działań urzędu, jeżeli chodzi o powiedzmy, nie wiem, politykę rowerową, czyli wykorzystanie tak naprawdę potencjału roweru do obsługi transportowej, do wykorzystania po prostu rowerów w systemie transportowym miasta. Nie ma komu tego pilnować, nie ma osoby, która by miała odpowiednie umocowanie, które by się przekładało na realne kompetencje, a nie tylko na jakieś stwarzanie pozorów. Na początku to miał być właśnie pełnomocnik prezydenta, a z czasem to zostało po prostu zredukowane do jakiegoś stanowiska czy kilku stanowisk w Zarządzie Dróg i Transportu, a już po pewnym czasie to w ogóle teraz trudno powiedzieć, żeby ktokolwiek był dedykowany do spraw rowerowych w urzędzie. Ewentualnie jak, nie wiem, trzeba zatwierdzać jakiś projekt organizacji ruchu, to tam może jedna osoba się jakaś znajdzie, która właśnie jest do tego rodzaju spraw odsyłana. I też pewnie jak będzie już podpisana umowa i kolejny raz zostanie wdrożony rower publiczny, no to też pewnie będą jakieś osoby, które będą dedykowane, ale tutaj brakuje jakiejś osoby, która by koordynowała, która by miała właśnie realne kompetencje, która mogłaby po prostu przekazywać górze, czyli naszej prezydentce i otoczeniu, informować ją po prostu o tym, jak ta polityka rowerowa jest realizowana. No tym bardziej, że tak naprawdę to otoczenie Piotrkowska 104 no, nie jest zainteresowane tak naprawdę, jak to wygląda, ponieważ pewnie stwierdzono w pewnym momencie, że rowery się jakoś tak politycznie i marketingowo, wizerunkowo nie opłacają.
No ale jakbyś miał ocenić te 10 lat, to jest mniej więcej 130 kilometrów dróg dla rowerów, a właściwie infrastruktury rowerowej, z czego 40 kilometrów to są pasy ruchu dla rowerów. Można by powiedzieć, że dużo pojawiło się w Łodzi. Czy nie uważasz, że to wpłynęło już w jakiś sposób na spełnienie karty brukselskiej albo w ogóle rozwój ruchu rowerowego w Łodzi?
Prawdopodobnie, na pewno to wpłynęło, nie pozostało obojętne. Pytanie tylko na ile. Ja ci przypomnę taką rozmowę, którą żeśmy odbyli w studiu telewizji w Łodzi. Tam jeszcze też brał udział ówczesny wiceprezydent pan Paczkowski. Jacek Grudzień prowadził tą rozmowę i tam właśnie Jacek Grudzień zwrócił uwagę na to, że Karta Brukselska zwraca uwagę na cele, jeżeli chodzi o realne cele, jeżeli chodzi o podróże, o wykorzystanie roweru w mieście, a nie, to nie są jakieś tam cele dotyczące infrastruktury. Infrastruktura to jest środek do osiągnięcia celu, ale ten środek nie będzie działał dobrze, jeżeli to nie będzie skoordynowane i wplecione w jakąś szerszą politykę, w jakąś szerszą strategię, jak realizować właśnie cele, takie chociażby jak cele zapisane w karcie brukselskiej. Drogi rowerowe mogą powstawać na peryferiach, one się też będą cieszyły jakąś tam popularnością, ponieważ zawsze się pojawią, nie wiem, w dni wolne tam rolkarze i rowerzyści, kolarze, którzy będą trenować, ale i one też będą nabijać statystyki, jeżeli chodzi o liczbę dróg rowerowych, ale no, nie będą wykorzystywane w takim stopniu jak odpowiednia infrastruktura w centrum, czy na dojazdach do centrum, ponieważ to jest najważniejsze. No i tutaj pojawia się właśnie problem, ponieważ jeżeli była rozwijana infrastruktura rowerowa, no to tam, gdzie było na nią miejsce, jeszcze się znalazło, udało się tam z pasa drogowego wykrawać odpowiednie pasy na to, żeby właśnie budować drogi dla rowerów. Natomiast taki problem już, takiej sytuacji nie ma, takiego komfortu nie ma w centrum. No i w rezultacie nie mamy jakiegoś spójnego systemu dróg rowerowych, tylko właśnie drogi rowerowe ewentualnie poprowadzone z osiedli, z sypialni, które się urywają na wjeździe do centrum. Właściwie tylko w przypadku dwóch dróg rowerowych, z Widzewa i z Retkini, możemy mówić, zresztą też jak sam wiesz, Retkinia nie jest w całości obsługiwana przez drogi rowerowe, ale możemy mówić o tym, że mamy połączenie drogami rowerowymi z centrum z ulicą Piotrkowską. A w pozostałych przypadkach takiego połączenia nie ma, więc nie rozwijano też tej infrastruktury w sposób jakiś taki systemowy, tylko w taki sposób tam, gdzie ewentualnie było miejsce, bo były szerokie arterie. Oczywiście to też jest zrozumiałe, no bo przy takich arteriach buduje się wydzielone drogi rowerowe, ale nie tworzą one spójnego, ciągłego układu tras rowerowych.
Tak już zmierzając ku końcowi, jakbyś miał dać jedną taką główną radę dla pani prezydent, że co powinna teraz zrobić, żeby w Łodzi transport rowerowy i te właśnie codzienne przemieszczania się rowerem były traktowane na poważnie. Co powinna zrobić w tym momencie?
Wiesz co, ja się nie czuję kompetentny do tego, żeby <laughs> dawać rady pani prezydent. Zresztą się obawiam tego mocno. Ja wierzę w to, to są ludzie, którzy mają i wiedzę, i doświadczenie, oni wiedzą, czego chcą, więc ja bym w ogóle próbował jakoś tak cały czas zwrócić uwagę na to, że jednak rower to nie jest tylko jakiś gadżet, na którym się można pokazać przy okazji kolejnej konferencji z powodu uruchomienia systemu roweru publicznego, ale faktycznie to może po prostu być środek do tego, żeby Łódź była miastem bardziej zielonym, bardziej przyjaznym dla mieszkańców, a nie dla tych, którzy najeżdżają codziennie Łódź z suburbiów, do tego, żeby po prostu rewitalizować Łódź, ale nie wierzę w to, żeby udało się obecną ekipę do tego przekonać.
Wojtek Makowski, który cię serdecznie pozdrawia, z którym rozmawiałem, zapowiedział, że i chciałby, żeby w 2021 roku powróciła masa krytyczna. Co ty na to?
<laughs> Zgadzam się z nim i też popieram to, ponieważ jeżeli czymkolwiek się przejmują ci ludzie, którzy rządzą miastem, to właśnie poza jakimiś takimi elementami typu infrastruktura, typu rower publiczny, to jeszcze mogą zwracać uwagę właśnie na masę krytyczną, na to, jeżeli tam będą się pojawiać ludzie w dużej liczbie. Więc jeżeli mamy zwrócić uwagę, przypomnieć o transporcie rowerowym w Łodzi, to myślę, że tutaj masa krytyczna ma potencjał.
I ostatnie pytanie do ciebie. Jak w skali od 1 do 10 miałbyś ocenić ostatnie 10 lat, nie wiem, realizacji karty brukselskiej, rowerowej Łodzi, to jaką byś ocenę wystawił?
3, 4.
Czyli trochę bardziej pozytywnie niż twój przedmówca, czyli Wojtek Makowski.
No, Wojtek zawsze był bardziej krytyczny.
Rozumiem. Dobrze.
On jest radykałem.
Dobrze, Witku, w takim razie życzę ci bezpiecznej drogi. Dziękuję serdecznie za rozmowę.